Odłamkowym ładuj! <laughs> I tym akcentem zaczynamy dzisiejszy odcinek. Witam wszystkich. Tak jak już widzicie na załączonym obrazku, Fadroma jest już w całości, jest już mobilna, sprawna, ale jeszcze nie jest na tyle ukończona, żeby mogła pracować, funkcjonować. Ale to po kolei. I zaczniemy od kwestii hydrauliki, o której wspominałem w ostatnim odcinku, na którą wersję się zdecydowałem. No i zdecydowałem się na opcję pierwszą, czyli podłączenie orbitrola bezpośrednio do tego dzielnika, tak jak było w przypadku rozdzielacza suwakowego skrętu. Orbitrol został właśnie podłączony wężem w tym miejscu. Jest wąż zasilający tam do niego. Proszę bardzo. Jest tam trochę nakombinowane, nacudowane, ponieważ no, nie można było dostać złączy z 1/2 cala na 30 razy 2 i musieliśmy te złącza wykonać samemu. Adaptery przejściowe po prostu. I jest tutaj właśnie podłączony, tak jak mówiłem. Powrót z orbitrola jest wprowadzony tutaj bezpośrednio do zbiornika, czyli do ramy. Tak jak pamiętacie, tu w tym miejscu był zawór przelewowy od tego suwaka i tu jeszcze było wejście do przelewu z tego suwaka, ale to wszystko zostało wyeliminowane i jest goły powrót z samego orbitrola, dlatego że orbitrol sam sobie posiada też zawór przelewowy. I tak to zostało rozwiązane. Układ działa bardzo dobrze, szybkość podnoszenia jest w porządku oraz skręt tym sprzętem to jest coś pięknego po prostu, aż chce się założyć mniejszą kierownicę, bo ta, która tutaj jest, to jest ta oryginalna, to jest ta od Syreny, no Syreny, Żuka Warszawy chyba, i ona jest tu po prostu teraz za duża. Już będąc w samym środku, tak jak zauważyliście, no jest dorobiony cała nowa kolumna kierownicza. Wszystko to jest zbudowane od podstaw, ze względu na to, że no, podejście pod orbitrol wiemy jakie jest, jest całkiem inne i wykonałem to od nowa. Po nowemu też są ułożone tutaj te dźwigienki, ale cała ich główna ta konstrukcja, to co było, to jest wszystko właśnie z oryginału, tylko no, po nowemu są one ułożone i dogięte, ponieważ no, orbitrol jest długi i tutaj jak widzicie, o, tu są powyginane inaczej, poukładane całkiem inaczej te dźwigienki, żeby można było bez problemu sterować skrzynią właśnie przy tym, gdzie orbitrol ma inne rozmiary jak ta oryginalna przekładnia, ta kolumna kierownicza.
I tak się sprawy mają. Hydraulika została na tyle uszczelniona. Walczyłem tutaj ze 2 dni ze wszystkimi simeringami. Wszystkie wejścia tutaj do zmiennika, tu do skrzyni, na dole. Wszystkie tutaj przystawki, wszystkie tam małe dźwigienki, niedźwigienki. O, tak jak widać, tu już jest widać, że było silikonowane. Tu tak samo. Zostały tylko mosty, ale mosty są szczelne. Nic się nie dzieje, są suche, tak więc tutaj nic nie poprawiam. A tu mówię, wszystko porobiłem i jest spokój. Następne co? Tak jak widzicie, no jest położona cała nowa instalacja elektryczna. Został nam tylko jeden taki przewodzik od obrotomierza, ponieważ postanowiliśmy założyć obrotomierz taki sam jak w Bizonach i zostały osobno poprowadzone kable. No nie przyszło nam to wcześniej do głowy. Jak już była zrobiona instalacja, wtedy żeśmy się tam domyślili tego, żeby po prostu dać ten obrotomierz w środku kabiny, nie na zewnątrz, tak jak jest to oryginalnie. I założyliśmy prądniczkę w te miejsce i jest po robocie. Silnik pracuje bardzo dobrze. Tak jak widzicie, ja już ujeżdżam tą Fadromę kilka dni. Nigdzie się nie poci, nic się na razie nie pokazuje. No, z każdej ze stron jest już trochę przykurzony, ale żeby jakiekolwiek wycieki, coś wychodziło, no na chwilę obecną nie ma nic. Musiałem powymieniać trochę tutaj tych węży, opasek, jeżeli chodzi o jakieś drobne wycieki, oraz zamontować nowe siedzisko. Jest to standardowe siedzenie kupione w Agromie od 60 i mamy amortyzację z regulacją i jeszcze mamy starą amortyzację i bardzo fajnie się na tym jedzie. Jest dosyć fajnie miękko, no dwie amortyzacje, naprawdę, no wygodnie, to wygodnie się na tym siedzi. No mamy regulację przód, tył, to wszystko. Tak więc tutaj naprawdę, mimo że proste siedzenie, ale zdaje to egzamin. Następnie co? Walczyłem dużo tutaj z wężami, tu akurat będzie widać, że jest mokro. Walczyłem z wężami, z rozdzielaczem, ponieważ musiałem poobracać sobie trochę węże, aby było po prostu te sterowanie tak jak ja chciałem. Czyli nie to, co było oryginalnie, że tu mamy podnoszenie, opuszczanie wysięgnika, a tutaj było odchylanie i przychylanie łyżki. Tak to było w oryginale. Ja zrobiłem sobie podnoszenie, opuszczanie w tym, tak jak było, a tutaj dałem przechylanie łyżki na siebie, od siebie. A tutaj będzie trzecia sekcja do wywracania przykładowo łyżki wysokiego załadunku lub do chwytaka, ale do chwytaka już teraz nie mam, tak więc w takim tutaj jest ta celu trzecia dźwignia. Ona jest dokupiona nowa, już widać, że jest całkiem inaczej to wszystko. No ale no trudno, nie posiadałem. Zobaczymy, jeżeli będzie niezbyt to wygodne, przerobię, dorobię taką o jak trzeba i wtedy będzie po temacie. Ale spróbujemy, zobaczymy, jak to wygląda. Tu doszła jeszcze jedna dźwigienka. To jest patent bardzo fajny, jeżeli chodzi o wolne obroty silnika, palenie, gaszenie tego silnika w Fadromie. To wykonał mój tato i z początku byłem źle, no, negatywnie nastawiony do tego, ale z drugiej strony jednak jest to lepsze rozwiązanie niż fabryczna linka do wyciągania i wciskania do gaszenia tego silnika. A już pokazuję, jak to działa. Jest to tutaj taki pręt dźwigienką. Była to bodajże jakaś zasówka do drzwi, do bramy czy czegokolwiek. I robimy tak, przyciskamy gaz, ustawiamy i tu już mamy ustawione wolne obroty. A jak gasimy, przekręcamy, odpuszcza nam gaz i jest po robocie. Bardzo fajne, proste rozwiązanie i zdaje egzamin. Jest to skuteczne. Co dalej? I tak jak zapewne widzicie, jeszcze tutaj nie jest przykręcona cała ta deska rozdzielcza, ponieważ jeszcze kilka rzeczy brakuje. Musimy podłączyć światła u góry. Tutaj mamy, jest wiązeczka. Jeszcze też nie mamy tutaj wskaźnika ciśnienia oleju. Znaczy wskaźnik założony jest, ale on wisi z tyłu przy silniku, ponieważ ma za krótką tą linkę, tą sprężynkę. No nie wiem, jak to się do końca nazywa ten przewód. Po prostu powiedzmy sobie przewód i nie sięga tutaj do kabiny, dlatego trzeba załatwić dłuższy. Obrotomierz jest na chwilę obecną, tak jak widzicie, nie ten co trzeba, bo jest zamówiony nowy. Nie mieliśmy takiego na stanie od Bizona typowo od silnika, tylko mieliśmy zapasowy od młocarni <laughs> i to jest właśnie obrotomierz od obrotów młocarni w kombajnie. Ale pokazuje, że działa, że silnik się obraca, to wiadomo, że no nie ta skala, nie to wszystko. To zostanie już dopracowane no, w ciągu najbliższych dni. Ale jak już jesteśmy w środku, to uruchomimy silnik. Bardzo fajne. O, zasilanie. Tak to pracuje. Proszę bardzo.
Tutaj mamy zaczep, co już go pokazywałem, i musimy jeszcze zamontować po prostu gniazdko na przyczepy, na światła, bo kto wie, co będzie w życiu, może trzeba będzie jakąś przyczepę gdzieś przeciągnąć, to po prostu tylko przypiąć światła, jak już naprawialiśmy wszystkie, całą instalację, wszystkie oświetlenie, założyliśmy tutaj LEDowe lampy, to już od razu też podłączymy gniazdko i będzie jak znalazł. Tu mamy LEDy, a tak pracuje jednostka. Ja tam jestem zakochany w tym dźwięku. Tak jak mówiłem o wskaźniku, jest tutaj, no nie sięga do kabiny. I tak fadromka właśnie pracuje, tak jak słyszeliście. Silnik jest naprawdę no, udany, udało się to dobrze zrobić, bez dwóch zdań. A teraz, tak jak już zapewne słyszycie, no w moim głosie nie ma dzisiaj zbytnio optymizmu, ponieważ trzeba przejść do kwestii, które no naprawdę trochę mnie zwaliły z nóg, bo jest kilka porażek, że tak powiem, przy fadromce, ale tego należało się spodziewać przy zakupie takiego sprzętu, który kupiłem za tyle, ile waży i dosłownie, ponieważ no ja za tą fadromę już się przyznam szczerze, ona waży 9200, a ja zapłaciłem za nią 7000 zł. Tak więc to nie jest jakaś kwota, która przebijała wartość wielokrotnie. I tak jak pamiętacie, no była ona z uszkodzonym silnikiem, kompletnie nie na chodzie, nie szło sprawdzić, co jest z nią grane. I teraz po uruchomieniu zaczyna to wszystko wychodzić. No tego należało się spodziewać, tylko po prostu no liczyłem, że będzie trochę tego mniej. Na dokładkę jeszcze dołożyłem sobie sam temat z tą łyżką, ale już mówię po kolei, co jest grane.
A więc zaczynając tutaj może od skrzyni biegów, bo tu jest największy mankament. Skrzynia biegów nie posiada najszybszego przełożenia. Po prostu sprzęgło, które jest w środku hydrauliczne, w ogóle nie reaguje na ruchy dźwignią, ponieważ pierwszą dźwignię, tą tutaj, to mamy od rewersu przód tył, a tą tutaj właśnie od przełożenia wolnego, a do przodu dając mamy przełożenie szybsze i ono w ogóle nie jedzie, nic nie reaguje, nic nie działa. Tak więc czeka mnie jeszcze zaglądanie do skrzyni. Kolejny mankament jaki jest, to jest problem ze zwolnicą z tej strony. Tak jak widzicie, zobaczcie, co wylatuje ze zwolnicy, co wylatuje z mostu na tym kole. Tak więc tam się dzieje grubo. Tutaj trzeba będzie też poświęcić jeszcze trochę czasu. Następna kwestia właśnie to jest łyżka. No z tą łyżką jest kompletna poracha. Tu mnie to najbardziej przeraziło. No to nie jest jakoś tam znowuż nic trudnego, ale bardzo czasochłonne, ponieważ różni się zbyt mocno podejście tej łyżki pod podejście Fadromy i tu będzie musiała iść naprawdę gruba przeróbka, ponieważ tak jak widzicie teraz łyżka w tej pozycji, w której się znajduje, ona po prostu więcej w żadnym wypadku nie położy nam się. To jest maksymalne jej wyłożenie. Teraz ja co jedyne mogę z nią zrobić, to ją przechylić na siebie i nic więcej. Trzeba przemontować kompletnie ten sworzeń zupełnie niżej, tak jak jest przy tej łyżce wysokiego załadunku, bo mam możliwość właśnie pomiarów, pomierzyłem to niżej i jeszcze dużo do tyłu. Wtedy łyżka nam się wyłoży. No to jest ciężkie będzie do zrobienia. Dużo czasu to pochłonie i siły. Ale tak trochę może teraz nie po kolei poleciałem. Wróćmy może jeszcze do tego tutaj, jak widzicie, kiwaka. Kiwak jest ten, który był na złomie skupiony. Był w dużo lepszym stanie niż mój, ponieważ mój był w tym miejscu mocno rozbity, a ten był, widać, świeżo po regeneracji i jest bajka. No i teraz najciekawsza jeszcze kwestia. Tak jak pamiętacie, krzywe ramię. Zaczynamy grzać ramię, będziemy próbować je wyprostować. Grzejemy na dwa palniki, żeby jak najszybciej i jak najbardziej efektywnie to nagrzać. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nagranie będzie trochę długie. Pokażemy po całości, jak to grzejemy i pokażemy po całości, jak prostujemy. Prostowanie to już tata pokazuje.
Wygięte
Robiliśmy w ten sposób, znaczy robimy w ten sposób, że tłoczysko z tego starego siłownika, które było zgięte, włożyliśmy w środek tutaj tego ucha, tego ramienia i na dole, pokaż Andrzej, daj na dół, tu mamy na dole podkład i za końcówkę tutaj tego siłownika będziemy opuszczać i fadromą hydrauliką dociskać, po to, żeby wykręcić tą stronę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko będzie pokazane. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać.
Na całą Polskę.
Tak jest.
I Europę.
No to też. A to też. Za granicą patrzą.
Tak. Ja chyba dam więcej gazu.
No to dopiero gazu do oporu i tlenu wtedy. I tlenu jak za mocno wystaje, to wtedy gazu tylko zmniejszasz.
Dobra. Dobrze jest.
No dawać. Bo ja już jak dam więcej gazu, to nic nie robi. O, tak o.
Nie daję.
Bo ja mam już maksymalne. Większego grzania nie uzyskam.
Ty jeszcze, jeszcze, kurwa. Ej, do góry daj detko.
Do góry! Dobra! Do góry! Do góry! O, skrzywiło się. Chodź zobacz! Skrzywiło się do środka.
To jest? To jest?
Skrzywiło się do środka.
Jeszcze bardziej?
No zobacz. Weź przycisk, niech bardziej się skręci, a tutaj to się odkrzywi.
Tak, kurwa, czy nie?
Czerwone kurde już jest.
Naciskać?
Przyciśnij jeszcze. I niesie do środka, patrz, ramka.
Nie, bo ty skrzywiło się do środka. Teraz będzie trzeba lewarem rozpychać.
Za mocno dałeś, kurwa.
Chodź. Ja pierdolę. No i zobacz tu skręcenie. Jak jest skrzywienie, to zaraz tym dużym młotem jeszcze. Jeszcze jest skręcone. No może jeszcze wziąć pionowo i jeszcze dojebam. Żeby odkręcić, a potem wyprostować. Wiesz?
A jak to zrobić?
No dać do góry teraz, dać pion, jeszcze odkręcić, a potem odepchać lewarem jak wtedy.
Ja nie wiem. Pójdzie.
Trzeba spróbować. Jeszcze do góry trochę. Tu to ogień wali. Zostawiłem. Dobra. Tlen. To tlen. No, panie, tlen to.
Może
Tu się tlen skończył w tym palniku.
a poszarpać ręcznie nie da rady chyba, nie?
Gdzie ręce takie coś, czekaj.
Zobacz. No to będzie podsuwać jeszcze.
Ja bym młotem próbował, kurwa, przyjebać. Jak to czerwone jest, to powinno pójść.
Uważaj, żeby to nie wystrzelił ten podkład. Tak? Zobacz, jak się ugięło. Nie wiem, co to się gnie.
Weź tego dużego młota i spróbuj młotem zajebać.
Zaraz, czekaj.
To zaraz się u mnie tlen skończy. No to trzeba opuścić na młot.
Tak to spadnie? Odsuń się. Patrz, jak trzymasz ten telefon.
Napala.
Cicho ja. Nawet nie drgnęło, kurwa. Zobaczymy, z tej strony jak.
Ty przestawiasz tu, ja tu na dole tłukę.
Dobra.
Ja od tej tłukę.
Dobra. No jest ono wyprostowane. Spełnia swoje zadanie. Jest. Udało się je wyprostować na tyle, że jest po prostu osiowość ze sworzniami, ale no jest deczko zwichrowane. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać. Jest, o, widzicie? Jest przesunięcie tej części, kawałeczek w tą. Jest dokładnie 2 cm przesunięte względem całej tutaj ramy. Akurat mam łyżkę i nie mam jak tego pokazać. Ale to widać mniej więcej. No widać. I tak to wygląda. Jeszcze trzeba tą łyżkę będzie dodatkowo. O, tak lepiej. Dodatkowo tutaj trzeba będzie wszystko tutaj no zdystansować, bo tak jak widzicie, tulejki wychodzą. Jeszcze też tulejki muszę dać nowe, bo tutaj tylko były na przymierzenie łyżki stare powkładane. No i tak to wygląda. Tutaj, tak jak widzicie, też kompletnie to nie pasuje. No sporo pracy mi jeszcze czeka. Ale mam nadzieję, że jak ją już dopracuję, odwdzięczy mi się dobrą robotą, będzie robiła jak trzeba, długo i bezawaryjnie. Wolałem kupić właśnie taki sprzęt w takim stanie, za takie pieniądze, włożyć do niego może nawet i drugie tyle, nie wiem, jeszcze nie liczyłem tego wszystkiego, niż kupić jakąś gotową, bo tak jeden ktoś napisał, jeden z widzów, taki komentarz, czy było w ogóle warto. Ja od razu mówię, że pewnie, że było warto, bo ponieważ kupując gotową za 20 czy ileś tysięcy, to po prostu Bóg wie, no byłaby sprawna, okej, rozumiem, ale kto wie, czy nie trzeba byłoby robić też wielu, wielu innych rzeczy, bo po prostu wiecie, jak to jest z tymi zakupami sprzętu w naszym kraju. Kto co ukryje, to ukryje, kto co pokaże, to pokaże. Ja przynajmniej za uczciwość zostałem raz zlinczowany.
Tak więc tak to wygląda. No i na dzisiaj to tyle. Biorę się zaraz za inną robotę, a Fadromę na razie odstawiam, niech mi da inaczej, niech od niej chwilę odpocznę. Pozdrawiam wszystkich, cześć.